Jest wieczór, a u Ciebie oczy szeroko otwarte, serce jakieś takie przyspieszone, do tego drży powieka, a Ty nie masz pojęcia, czemu tak się dzieje. I nie wszystko można zrzucić na stres. Czasem to sygnał od Twojego ciała. Brakuje magnezu. W czasach, gdy stres, kawa i ekran nie dają odpocząć, magnez z Twojego ciała znika szybciej, niż zdążysz go uzupełniać. A bez magnezu nie ma mowy o relaksie nerwów, mięśni i umysłu. Magnez aktywuje ponad trzysta enzymów w Twoim ciele. Wpływa na produkcję melatoniny i serotoniny, czyli odpowiada za Twój sen i nastrój. Tlenek magnezu, czyli najtańsza, ale też bardzo popularna forma, ma przyswajalność na poziomie około czterech procent. Najlepiej działają cytrynian, taurynian, jabłczan oraz glicynian magnezu. Suplementacja magnezu wieczorem może wspierać Twój sen i regenerację. Magnez współdziała z witaminą B sześć, ale potrzebne są jej dużo większe dawki niż to, co producenci zwykle dodają w suplementach. A jakie Tobie ciało daje sygnały, że potrzebuje więcej magnezu? Daj znać w komentarzach. Zrób swoją listę suplementów przed startem Black Week. Nie kupuj dlatego, że taniej, kup dlatego, że rozumiesz, dlaczego to działa.